Dlaczego wybrałaś studia etnologiczne?
Od dawna interesowałam się etnologią i antropologią kulturową. Wcześniej studiowałam filologię polską i filozofię i były to studia bardziej teoretyczne. Etnologia to są studia bardziej praktyczne i można powiedzieć też, że elastyczne, ponieważ program studiów jest dostosowany do potrzeb na rynku pracy. Poza tym też interesuję się ciekawymi, nowymi zjawiskami w kulturze, takimi jak na przykład gry miejskie, larpy, slam poetycki. I w ramach tych studiów dowiedziałam się, jak można je w inny sposób badać, analizować. Poza tym etnologia zainteresowała mnie, ponieważ w czasie, kiedy szukałam informacji na temat rekrutacji, znalazłam też informacje o przedmiotach, jakie będą na studiach. I były to m.in. antropologia designu, archiwum etnograficzne albo antropolog w mieście. I wśród tych właśnie zajęć szczególnie zainteresowało mnie archiwum etnograficzne, w ramach którego robiliśmy taką bazę danych na temat epidemii koronawirusa i też tworzyliśmy dzienniki terenowe. I w ramach tych dzienników można powiedzieć, że nauczyłam się, właśnie tworząc te dzienniki, nauczyłam się porządkować swoje analizy, które później wykorzystuję w trakcie badań.
Co lubisz w studiowaniu etnologii?
Jak już wspomniałam, są to studia praktyczne. W czasie pierwszego roku moich studiów jedne z zajęć dotyczyły tworzenia wniosku o grant. Po zakończeniu tego przedmiotu wypełniłam taki wniosek i wysłałam na konkurs, który później wygrałam. Mój projekt, który zaproponowałam, dotyczył osób chorych na depresję i twórczości plastycznej tych właśnie osób. Co jest jeszcze dla mnie interesujące? Przede wszystkim to, że pracownicy i studenci tego instytutu interesują się problemami społecznymi, takimi jak na przykład warunki osób bezrobotnych czy też niesłyszących i badają właśnie te zjawiska i problemy obecne w społeczeństwie.
Jakie masz plany na przyszłość?
Zacznę od tego, czym zajmuję się obecnie. Jestem nauczycielem, redaktorem i korektorem. Myślę, że w przyszłości trochę zmienię branżę, w ramach których działam. Chciałabym na pewno powrócić do pisania mojego bloga Inspirownik Artystyczny, gdzie omawiam nietypowe formy sztuki, zjawiska obecne w kulturze.
Poza tym chciałabym również tworzyć nowe projekty badawcze. Tak jak już mówiłam, wygrałam konkurs na grant, no i w związku z tym dalej mnie ten temat interesuje. Poza tym chciałabym współpracować z instytucjami kultury, na przykład z muzeum, i sprawdzić się także w tworzeniu, publikowaniu nowych form, innych form artystycznych niż robiłam to do tej pory, czyli na przykład fotoreportaż albo fotoesej, który tworzyliśmy w ramach zajęć na etnologii.